<laughs> Siemano. No to co? Dobra, dzisiaj wam powiem, która jest godzina. trzecia czterdzieści sześć. E, tak z godzinkę temu wstałem sobie do pracy. <laughs> Chora godzina, wiem. A, ale wstałem. E, ogarnąłem się to, jak mówię, to co? Lecimy, nie? Dzisiaj jest piękny dzień. Poniedziałek, mam nadzieję, że wszyscy też tak uważają. <laughs> No tak, mamy tu jakąś misję. Energię, kolejną, patrzcie, i będzie... Ile będzie energii? Zrealizujemy teraz. I mamy... <laughs> O, sto dwadzieścia energii, ja już zużyłem tyle. No widzowie. Chyba walniłem jakąś misję, nie wiem, czy albo... A, tu też mamy. dwadzieścia... No to co? Ogólnie nie wiedziałem, że teraz jest osiem baterii do zużycia. Jest piękna sprawa, widzicie. Proszę tylko ekipkę moją. Moją kochaną. Mój, moich wariaciczków, gruszków. <laughs> I ten, i lecimy dur. Lecimy dur. <laughs> Czekaj, jest jakieś długie... O, to jest giga długa misja. Skracamy, skracamy to. Lecimy dur. <laughs> O, jakieś buciorki. O, ale piękna sprawa. Buciory. Akurat to się z... przytrafiły te buciory, bo mi się przydadzą, bo ostatnio takie wroty spaliłem. <laughs> Że chyba buty mi się przypaliły też. Mhm. Dobra, skipujemy to. A! Mała aktualizacja. Ogólnie jest piesek. Zga- Oj, pokazałem, jak się nazywa. Ale zaraz zobaczycie, tu jest Pure Pieseł. Jestem Pure Pear, to jest Pure Pieseł. <laughs> I dobra, dwadzieścia sześć daję. Całkiem ok, nie? Całkiem ok. Nałożymy te lacze. <laughs> Takie nie za fajne, ale niech będą. Minus siedem. Nie. Nie. Jakiś te... O! W drużynce ogólnie tyle hajsu już poszło, patrzcie, właśnie ulepszenie poszło. Czas trwania i treningu. Także fajnie. Mi się podoba. A misyjkę znowu walniemy jakąś taką mocarną, co by dużo nam dało. Expiczka i wszystko, wszystko C C to bro. Chyba to i to będzie ostatni skipen. I polecimy od razu dalej, nie? Tak? No tak. Odpalimy coś i ten. Tylko, o, może się pojawiły jakieś misje. O, jest, ciul tego. Okej, co byśmy chcieli. Ja lubię bardzo te... Patrzcie sobie, tutaj niby energię mi da. I to jest spoko deal, więc chyba to weźmiemy. Sklep. Ogólnie moje staty. Damy do pięćdziesiątki równo. trzysta pięćdziesiąt. Co myślicie? tysiąc czterysta? Chciałbym tego mieć, chociaż wolałbym mieć tego, nie wiem, tysiąc dwieście na rzecz, żeby tu było po tysiąc też. Ale już to pewnie z czasem będzie. Topór dostałem. Tutaj z tego karneciku za frajera. <gasps> Tylko dwóch mi brakuje do Expika. Ciekawe ile Expika tam będzie. Oj, ciekawe, ciekawe. Tu pojedynki. Dobra, zrobimy nowy towar. No dobra, niech będzie. Niech będzie. O, tu coś dostałem w ogóle dziesięć. O, <laughs> tyle kaski tylko w ogóle. Tyle to już mi nic tutaj nie daje praktycznie. Dobra, to, bo wiecie. Ja już mówiłem to niejednokrotnie. Czemu ja tak robię? Od razu pozbywamy się tego.
Fajne rzutki, weźmiemy je na, pół, na, na później, to na trzecim tym zawsze sobie slocie rzutki biorę. No i mogę, możemy walić na dziursko ich jak tak. Ale patrzcie w ogóle, patrzcie ile ja mam... O. <laughs> Patrzcie ile ja mam honoru. trzy tysiące mi pokazuje goście mają po pięć, pięć tysięcy honoru. Nie wiem, czy jest sens tutaj właśnie atakować tak tutaj z tego, bo widzę, że prawie wszystko przegrywam. Bo mam trochę kiepskie staty jakby. W sensie kiepskie, w kiepskie staty poszedłem jakby. Kiepsko mi dało. Lepiej tak atakować, patrzcie, tutaj dostanę plus tysiąc sto, bo około jak się atakuje tych, co mają tyle samo honoru co wy, to patrzcie około stówki. Tylko tu wpisuję sobie zero na szacie, wtedy wyszukuję ciebie i szukamy i macie. Oliwier jakiś. Nawet nie, ten, nie trzeba się przejmować, czy kasacja od razu jest. Od razu powinien tak robić, skoro ten, skoro tu mi takich... E, może nie tyle co mocarzy, co po prostu pokazuje ludzi, którzy, z którymi mam szansę, ale wiecie. No może być kłopot, nie? A tych tutaj niby na swoim poziomie, powiedzmy, jeśli chodzi o honor, to łamie w pół. Tutaj też będą łamani na razie. To, nie, wcześniej też mi dawał takich trudnych, teraz nagle daje mi takich łatwych. To jest tak tutaj pokręcone strasznie. Ale robimy. I ile tam w ogóle? Dziennie trzeba dwadzieścia walk. Jako tako wychodzi mi się, udaje mi się. A który ma najwięcej honoru? Ten ma więcej. Znaczy nie honor, tylko tu jest punkt ligowy. Chyba tak. Srebro dwa, ale trochę mi się zsunęła <laughs> nóżka z tego srebra. Dość mocno. Więc tak to wygląda. No lecimy to z koksiem, koksiem. No ten ma najwięcej. No coś dostaniemy chyba, nie? Bo tu zaraz za pięć walk w ogóle. Tak, zaraz dostaniemy coś. Na pi... Oj, nie będę mówił jak ten ma. Nie, dobra, ten ma najwięcej, niech będzie. Bo z szesnaście do niego dostanę, bo ja bym z dwadzieścia sobie dał. <laughs> Bez kitu, nie? Dobra, ostatni ataczek i co? I idziemy robić coś innego. Trening można zacząć jakiś. A i popatrzeć. Ja, o, aż mi się rzutki skończyli. No właśnie, dlatego dobrze miałem te te. Wykupiłem i to są te lepsze, także też spoczko. O, proszę. Tylko że to jest wspomagacz na co to jest wspomagacz? <laughs> Praca. A co to jest? Gdzie to jest praca w ogóle teraz? Kiedyś była praca, pamiętam, a teraz gdzie to jest praca? W kryjówce jest praca? To jest praca? No może. Może faktycznie tutaj. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. To trochę mi brakuje. Niewiele, ale brakuje. Ile to kosztuje? Nie wiem, czy to budować. Budujemy. A, coś mi się buduje. No tak, bo mi się już jedno... A, no to... Sorry. Dobra, rolujemy. Ile mam tych? Cztery rolki. Treningi. Nie. Będzie osiem? O, to jest tak mało. W sensie, jak widziałem, jak ktoś u mnie z drużyny wygrywa osiemdziesiąt, <laughs> no to kurde wytyfy. Oj, pieska bym chciał, w sensie zwierzaka jakoś też bym bardzo chciał. Jeśli mam tego pieska, nie to, że jest zły czy coś, nie? No ale wiecie jak jest. <laughs> Wiesz jak jest. Zwierzak, zwierzak, bąbel.
O, i co da? Kask. Nic. Expik tylko. Zrealizujemy to i to. Nie wiem, ile teraz w ogóle będę miał w tym treningu. dziewięć na dziesięć, to mało, mało. Czego mam najmniej? Mamy najmniej tego. Inteligencji, no bo jednak ja jestem trochę dziur. <laughs> No i niestety, no co, jest jak jest. Ile to mi daje? Jest jak jest. Siadło. Gdyby... O, widzowie, czy ktoś to zna? Na pewno to znacie. Dokończcie. Gdyby nie sznurowadło, to co? No, ciekawe. Z nogi spadły but. Ej. <laughs> O, jak łatwo. Może faktycznie to ulepszenie tutaj to, to, to ma znaczenie te drużynowe i ten, ten. Że tak dużo łatwiej to się robi. Misja zaraz się kończy. A, poprosić o ten. O poprosić drużynkę o baterię. Baterię. O, mógłbym taką drużynę kogoś zaraz kogoś. Patrz, ja mam sześćdziesiąt trzeci, Barry siedemdziesiąty piąty chyba jest najwyższy, co? Tytan, Tytan siedemdziesiąty czwarty ma też wysoko bardzo, siedemdziesiąty trzeci, po kolei ładnie. Najniższy jest wujaszek, no widzicie. Chudy, <laughs> ale byk, jak to mówią, nie? Każdy się do, zgłosił do walki, do... Ee, no, tego, tego, ten, ten, tego. Będzie tego. O, pomijamy to, bo to jest, <laughs> chciałem powiedzieć easy, ale ledwo wygrałem, więc nie tak easy w sumie było. O, tu jest blisko nagrody. A, ja energię chyba, tak? To mi ja robiłem tę misję pod energię? Zrealizuję teraz. Nie wiem, czy ja w ogóle dzisiaj wyrobię energię, chociaż... Może. Chyba jeszcze dzisiaj ani razu nie kupiłem energii, a już wyrobiłem sto sześćdziesiąt w ogóle tych. Ej, tu mamy... Mamy X P dwadzieścia jeden ko koła. Pięknie. Pięknie. Oj, co mnie tu namawiają? Co już kusi, kusi. Co to jest? Eee. Eee. Jest takie średnie ogólnie, nie wiem, bo to nie wiem, drugi strój. Hmm. Czy to ma sens, myślicie? Nie wiem, choć... A mam tyle obrony, że to jest żart. Za dużo tego mam kondycji. No. A da, mam coś, co mi daje. <clears throat> To jakoś by to wyrównywało, raczej niespecjalnie. O, baterie ktoś co... O, bo no tak, bo jest jeden chłop cały czas siedzi, tu patrzcie. W członkach. Szczebel, <laughs> i o dupia. Tylko on chyba jest, ja i on ta. Ja i on. Brzmi s-. Patrzcie, tu ktoś w ogóle też wygrał dwieście energii w kasynie. Cztery oponki, jedna oponka. Ty tu po co? Ja to nie widziałem. Hmm, ciekawe. sto sześćdziesiąt tysięcy ktoś tu zdobył, ktoś tu zdobył jakiś... Co? Taki to mocne jest? U mnie daje plus dwieście, to którą ma level?
pięćdziesiąt sześć, no w sumie mam wyższy level, no ale kurde, i tak mi się wydaje, że mocno. Macie zmienić tam opis drużyny. Ile jest w ogóle? Jest full? osiemnaście na dziewiętnaście. No i Maciek się ogólnie zajmuje tym przyjmowaniem do, do, do wiecie czego. Dobra, walimy to, czy nie zrobimy tego? Cholera. Prościuto. Saluto. Prościuto. Który level? sześćdziesiąt trzy chyba do zrobienia. Oj, no nie no. No niestety. Zawiodłem siebie i was. No i co? Co chcecie jeszcze wiedzieć o mnie? Piszcie może jakieś, nie wiem, pytania zadajcie, może będę starał się na te pytania wasze odpowiadać mi przy odcinku. Jakbyście coś chcieli wiedzieć, ile mam wzrost na przykład, to teraz nie powiem, żebyście... Może ktoś <laughs> zapyta. No, a ja sobie tutaj pogram jeszcze chwilę. Ogarnę się jakieś śniadanko do pracy i w sensie śniadanko zjem. Pewnie będzie tak jak ostatnio to bywa, że e, mało jem i też do pracy ten... Co to jest? <laughs> Co to ma? Wroty palci mi z tym. Ten, że mało jem, więc po prostu zjem śniadanie. Yy, I to śniadanie jeszcze zapakuję do pracy sobie, bo no tak ostatnio mam. A wam życzę miłego... Miłego, tutaj patrzcie znajomych, miłego dzionka. Mam nadzieję, że poniedziałek będzie całkiem okej. Trzymajcie się.